Historia, o której Wam dzisiaj opowiem, jest mi w pewien sposób wyjątkowo bliska. Usłyszycie dzisiaj historię Agnieszki Kotlarskiej, modelki, Miss Polski, Miss Świata, która zginęła z rąk swojego obsesyjnego fana. Ta bezsensowna śmierć młodej kobiety bardzo mnie przejęła i szczerze mówiąc usłyszałam o niej dopiero niedawno. Tak więc cześć. Z tej strony Sylwia, a to jest kanał Pomrok. Zapraszam do słuchania. Agnieszka Kotlarska urodziła się 15 sierpnia 1972 roku we Wrocławiu. Miała 1,76 m wzrostu i była szatynką. Studiowała na Politechnice Wrocławskiej. Była niewątpliwie piękną kobietą. Nie tylko jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny. Jej znajomi mówili, że była bardzo ciepła, otwarta i sympatyczna. Mając 17 lat, w 1989 roku zgłosiła się do Miejskiej Agencji Modelek, dzięki której zaczęła karierę w modelingu. Bardzo szybko zdobyła duże zainteresowanie i zaczęła być rozchwytywaną modelką. Prosto z wybiegów trafiła na konkursy piękności. Najpierw zdobyła tytuł Miss Województwa Dolnośląskiego, a 19 lipca 1991 roku w Operze Leśnej w Sopocie została wybrana na Miss Polski. Nagrodą w konkursie był ciągnik Ursus, co jest często podnoszone jako jedna z najzabawniejszych nagród w historii wyborów. 13 października 1991 roku, 3 miesiące później, zwyciężyła w konkursie Miss International, którego ówczesną edycję zorganizowano w Tokio w Japonii. Agnieszka była pierwszą Polką, której to się udało. Oprócz nagrody głównej dostała jeszcze jedno wyróżnienie – Miss Photo, przyznawane przez profesjonalistów, przez media, dziennikarzy czy fotografów. Po wygranej jej kariera nabrała zawrotnego tempa. W 1992 roku podpisała kontrakt z agencją Ford w Nowym Jorku i Paryżu. Angażowano ją do kampanii reklamowych i pokazów mody na całym świecie.
W latach 1992-96 współpracowała z najbardziej znanymi projektantami mody i markami na świecie. Była muzą Ralpha Laurena, twarzą kosmetyków Estée Lauder, domu handlowego Macy's czy Calvina Kleina. Robiła sesje zdjęciowe dla magazynów Cosmopolitan czy Vogue. W międzyczasie wyszła za mąż za Jarosława, a ślub odbył się na nowojorskim Manhattanie. Urodziła również córeczkę Patrycję. Szczęśliwe życie prywatne nie przeszkodziło jej w karierze. W 1996 roku Agnieszka miała 24 lata. Wraz z fotografem miała udać się do Paryża. Na jej szczęście spóźniła się na lot. Samolot wyruszający z Nowego Jorku rozbił się na Long Island. Wszyscy zginęli, w tym jej osobisty fotograf. O cudownym ocaleniu Agnieszki rozpisywała się cała Polska. Kobieta wróciła do Wrocławia odpocząć i skupić się na rodzinie. Agnieszka od tamtego czasu mówiła wszystkim, że dostała drugie życie. Niestety, na bardzo krótko. Muszę teraz cofnąć się w czasie, by przedstawić wam Jerzego. Był on synem nauczycielki. W 1991 roku, któregoś dnia przechadzając się obok jednego z salonów sukien ślubnych, zauważył zdjęcie Agnieszki. Od razu się w niej zakochał. Od tego momentu za wszelką cenę dążył do spotkania. Później odbył się pokaz mody. Po tym pokazie ją śledził. Dowiedział się, gdzie chodzi do szkoły, jakim autobusem jeździ do domu. Kobieta również zauważyła, że obserwuje ją jakiś mężczyzna. W ten dzień jechali wspólnie autobusem i nieznajomy odprowadził ją do domu. Ucięli sobie pogawędkę. Agnieszka weszła wtedy do swojej klatki i to był koniec spotkania. Niestety, Jerzy zaczął ją śledzić i proponować spotkania, których cały czas mu odmawiała. Niestety każda odmowa potęgowała satysfakcję Jerzego. Pragnął być jej fanem, pragnął ją wielbić. Dla niego spełnieniem był już fakt, że ona o nim wie. Jego fascynacja szybko przerodziła się w obsesję. Wielokrotnie biegał za nią po mieście. Agnieszka dostawała od niego listy miłosne. W niektórych się jej oświadczał.
Jerzy przez cały czas starał się zwrócić jej uwagę. Ubierał czerwoną kurtkę, kolorową czapkę z pomponem i zaczął nazywać się Krasnoludkiem. To właśnie o krasnoludku napisał bajkę specjalnie dla Kotlarskiej. Jak tłumaczył, przecież nie mogłem jej napisać: hej, uważam, że jesteś ładna, masz fajną pupę. Dlatego pociągnąłem temat krasnoludków. Pewien element abstrakcyjnej wyobraźni działał u nas. Wiele zdarzeń można było przyporządkować krasnoludkom. Choć niektórzy zaprzeczają ich istnieniu, a inni tłumaczą pewne rzeczy ich działaniem. Gdy Kotlarska wyjechała do Nowego Jorku, jego obsesja przygasła. Nie mógł jej widywać i wysyłać listów. Tuż po tym, jak całą Polskę obiegła informacja o ocaleniu Agnieszki z wypadku samolotu i że wróciła ona do Wrocławia, Jerzy zwariował. Uświadomił sobie, że prawie ją stracił. Tak wspomina to wydarzenie. Gdy zobaczyłem małą wzmiankę w prasie o katastrofie, w której mogła zginąć, te dawne przeżycia odżyły i znowu zacząłem szukać. Nie było komórek. Nie potrzeba było Jamesa Bonda, żeby kogoś znaleźć. Książka telefoniczna, numer i adres. Bingo. Jerzy zaczął wydzwaniać do modelki. Kobieta na początku nie zdawała sobie sprawy z powagi sytuacji. Myślała, że zainteresowanie mężczyzny minie, jak to miało miejsce ostatnim razem. Że to chwilowe i nie ma powodu do paniki. Jednak pewnego dnia otrzymała telefon od Jerzego, w którym usłyszała, że zmarnowała mu życie. Od tej chwili zaczęła się obawiać natrętnego wielbiciela. 27 sierpnia 1996 roku Jerzy wyszedł z pracy. Pracował wtedy w jednym z banków jako informatyk. Miał zamiar pojechać do Agnieszki i kolejny raz poprosić ją o spotkanie. Około 14:30 był już na miejscu. Kotlarska wraz z córeczką i mężem wsiadali akurat do auta. Jerzy powiedział, że chciałby z nią chwilę porozmawiać, ale Agnieszka to zignorowała i zamknęła drzwi. Mężczyzna wspomina. Poznała mnie chyba. Nie otworzyła jednak nawet szyby w aucie. Czułem się jak rybka w akwarium. Popatrzę, ale żeby cię dotknąć, to nie. Przecież się nie zmoczę. Zdenerwowany mąż modelki wysiadł z auta i wyjął telefon, żeby wezwać policję. Jerzy się wzburzył. Twierdził, że chce tylko porozmawiać, żeby Agnieszka go nie olewała, że jest jej najwierniejszym fanem.
Mąż jednak go nie słuchał, więc Jerzy wyjął scyzoryk, który zawsze nosił przy sobie, i zadał Jarosławowi cios w udo. Obserwując całą sytuację, z auta wyskoczyła przerażona Agnieszka. Chciała pomóc swojemu mężowi. Niestety nie zdążyła. Napastnik zadał jej 4 ciosy w klatkę piersiową. Gdy kobieta upadła, nachylił się nad nią i błagalnym tonem powiedział: Agnieszko, nie umieraj. Następnie odwrócił się i zaczął biec przed siebie. Po drodze zatrzymał pierwszą osobę, którą ujrzał. Powiedział kobiecie, co przed chwilą się stało. Kazał zadzwonić na policję i opanowany czekał na przyjazd służb. W tym czasie Agnieszka umierała na ulicy. Przytoczę słowa jej sąsiada, który był lekarzem. Do drzwi dobijał się sąsiad. Błagał, żeby mu pomóc ratować Agnieszkę. Razem wnieśliśmy ją do domu. Po 10-12 minutach przyjechała karetka. Sprawdziłem. Było tętno na tętnicy szyjnej. Pojechałem potem do szpitala. Byłem bardzo zaskoczony dużym skupieniem ran, które były precyzyjnie zadane w okolicach serca. Można było sądzić, że zadała je osoba wyszkolona w kierunku walk obronnych. Agnieszka Kotlarska umiera, osierocając 2,5-letnią córeczkę. Jej mężowi nie stała się większa krzywda. Jerzy przyznał się do winy. Mówił, że był w amoku. Nie wiedział, dlaczego to zrobił. Powiedział, zdarzyło się nieszczęście. Doszło do szarpaniny z jej mężem. Wyciągnąłem nóż. Agnieszka do mnie podeszła. Stało się tak, że została ugodzona tym nożem. Po prostu nieszczęśliwie zmarła. Na sali sądowej jednak niewiele mówił. Był spokojny i nie wykazywał emocji. Chyba do końca miał nadzieję, że sąd uzna to za nieszczęśliwy wypadek. Ponieważ po ogłoszeniu wyników rozprawy krzyknął, że gdzieś ma taką sprawiedliwość. Bardzo się wzburzył. Został skazany na 15 lat więzienia. Z więzienia wyszedł w 2012 roku. Wtedy również przyznał, że czuje się winny i w udzielonym wywiadzie powiedział: Dla mnie to była osoba bliska i tej osoby nie ma. Jest bezradność. Chłopie, co ja mogę zrobić? Pewnie, że czuję się winny. Nie zrobiły tego krasnoludki. Ja to zrobiłem.
Na tym ta historia mogłaby się skończyć. Niestety tak się nie stało. Jerzy po 2 latach od wyjścia z więzienia zaatakował znowu. Było to w sierpniu 2014 roku. Posiłkuję się tutaj wypowiedzią pani Małgorzaty Klaus, rzeczniczki prokuratury okręgowej we Wrocławiu. Jerzy L., gdy usłyszał hałas w domu, zamknął drzwi na klucz i złapał za nóż o ostrzu długości 28 cm. Kiedy zobaczył włamywacza, nie dopuszczając go do słowa i nie zważając na jego drobną posturę, rzucił się na niego, zadając cios w klatkę piersiową. Zaatakowany mężczyzna ma odmę płucną, zapadnięcie płuca i wylew krwi do płuc. Udało mu się uciec i uzyskać pomoc na ulicy. Jerzy L. wybiegł za nim. Jego ofiarą był obywatel Rumunii. W chwili zatrzymania został tymczasowo aresztowany, a za kratkami spędził 3 miesiące. Groziła mu kara od roku do 10 lat więzienia. Niestety dalsze informacje na ten temat nie są znane. Pragnę również przytoczyć słowa męża zmarłej Agnieszki, które mrożą krew w żyłach. To była bomba z opóźnionym zapłonem. Tego człowieka trzeba odizolować. Uwielbia noże. To jego jedyni przyjaciele. Podobno zwierzał się współwięźniom, że jego marzeniem jest dokończenie dzieła, czyli zabicie mnie i mojej córki. Dodał również: my nigdy nie będziemy normalnie żyli. Mam oczy wkoło głowy, a moja córka nie istnieje. Tu, gdzie żyjemy, nikt nie wie, kim ona jest. Nie pokazujemy się w mediach, więc nikt nie wie, jak ona wygląda. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. To już koniec tej historii. Nie wiem jak wy, ale mam wrażenie, że po samych wypowiedziach mordercy można stwierdzić, że ma on pewne problemy natury psychicznej. Jego przytaczane historie o krasnoludkach, obsesja, nielogiczne zachowanie i wypowiedzi, które mijają się z faktami, są bardzo niepokojące. Najsmutniejszym faktem jest to, że niedługo po opuszczeniu murów więzienia zaatakował znowu. Mam nadzieję, że tym razem sprawiedliwości stanie się zadość i spędzi on resztę życia w więzieniu lub zakładzie psychiatrycznym. Muszę wam przyznać, że sprawę odbieram bardzo osobiście. Z racji bliskich kontaktów świata Miss i modelingu i dlatego, że sama w swoim życiorysie otarłam się o stalkera, który na szczęście przebywa teraz w więzieniu. Czekam na wasze opinie na temat sprawy. Zachęcam również do pisania komentarzy, ponieważ bardzo lubię dyskutować na tematy spraw, które przedstawiam. Trzymajcie się i bądźcie bezpieczni. Do usłyszenia.